Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 10 starter packów z kolekcji Panini FIFA 365 2025. Produkty zakupione u Grzesia Urbanika w sklepie SZYMOSPORT. Tutaj macie wszystkie najważniejsze, najpotrzebniejsze informacje, telefon, e-mail do Grzesia. Także dzięki Grzesiu za możliwość też nagrania odcinka z tymi produktami. No i co? Ja będę, moi kochani, szukał kart limitowanych, które brakują mi do kolekcji. Mam już bardzo dużo limitek, ale jeszcze brakujące są, więc może uda się w zestawach startowych trafić właśnie jakieś braki. Dlatego 10 razy dwie limitki, mamy 20 limitek. Chętnie przygarnę jakąś kolejną nową. Saszetek nie będziemy otwierać. Zostawimy na odcinki, na jakieś pojedynki. No i w pierwszym zestawie udało się trafić nam Lautaro Martineza z Interu i Rodrigo Riquelme z Atletico. To są pierwsze dwie limitki. Je akurat posiadam. Tu są trzy saszetki i zerknę do środka, bo czasem się zdarza, że są trzy limitki w środku. Tutaj akurat nie mieliśmy. No i lecimy z drugim zestawem. W drugim zestawie co będziemy mieć? Jedna saszetka, druga, trzecia. A teraz karty limitowane. Aleksander Bach z Benfiki to jest pierwsza, a druga to Rodri z Manchesteru City. Zerknę. Nie, więcej nie ma. Zestaw startowy numer 3. Limitki pod saszetkami są. A mamy kogo? Gabriela Martinelliego z Arsenalu i Erlinga Haalanda z Manchesteru City. No jak na razie każda limitka jest inna.
Tutaj mamy Williama Salibę z Arsenalu. Druga limitka to Antoine Griezmann, Atletico. Saszetki 3 i to tyle. Zestaw startowy numer 5. Z limitek mamy tutaj Joya Veermana z PSV Eindhoven oraz Lamina Yamala z Barcelony. I 3 saszetki. Więc na razie wszystkie te limitki mam w swojej kolekcji. Tym razem wpada Thibaut Courtois z Realu i Rodrigo Riquelme Atletico. Kogo mieliśmy na początku z Atletico? Też Rodrigo Riquelme, czyli to jest pierwsza powtóreczka, moi kochani. No ale to i tak nie ma źle. Na tyle starter packów jedna tylko się powtórzyła. William Saliba, to też jest powtórka. I Pedri, Barcelona. I to tyle. Zostały nam 3 zestawy startowe. I tym razem jest Hakan Çalhanoğlu z Interu i Kevin De Bruyne, Manchester City. Przedostatni zestaw.
Aurelien Tchouaméni z Realu oraz Martin Odegaard Arsenal. I co będzie w ostatnim zestawie? Jonathan Clauss z Marsylii oraz Antoine Griezmann Atletico. Teraz sobie wszystko sprawdzimy. Podsumujemy, czyli 20 limitek. I ile nam się tutaj powtórzyło kart. A więc Saliba nam się powtórzył, to jest pierwsza limitka powtórkowa. I dwa razy Atletico nam się powtórzyło. Griezmann i Rodrigo Riquelme, czyli odkładając tak jakby te trzy limitki, mamy 17 różnych kart limitowanych. Przypomnijmy sobie, kto tutaj jest. Barcelona, Yamal i Pedri. Z Manchesteru City mamy Haalanda, Rodrigo i Kevina De Bruyne. Z Arsenalu mamy Odegaarda, Gabriela Martinelliego i Williama Salibę. Inter, Çalhanoğlu, Lautaro Martinez. Atletico, Rodrigo Riquelme i Antoine Griezmann. Real, Courtois i Tchouaméni. I pojedyncze sztuki z trzech klubów, a więc Aleksander Bach z Benfiki, Joe Veerman PSV Eindhoven i Jonathan Clauss Marsylia. Więc nie ma źle. Na 10 starter packów 17 różnych limitek wpadło. Jeżeli chodzi o moją kolekcję, no to niestety nic tutaj nowego nie dojdzie, bo wszystkie te limitki już mam, więc trzeba dalej szukać. Ok, moi kochani, to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.